Następne pismo moje z 11 stycznia 2016 roku. Wniosek o sporządzenie, doręczenie mi informacji publicznej w postaci prezentacji liczby żyjących w Polsce Żydów i osób pochodzenia żydowskiego. Myślę, że mamy ogromną nadreprezentację Żydów we wszystkich rodzajach władzy Rzeczypospolitej Polskiej. To jest ponad wszelką wątpliwość. Sam tego doświadczam ze szkodą dla Polaków. Myślałem, że prezydent wie. Odpowiedź krótko, zwięźle, 26 stycznia 2016 roku. Teraz już mi odpowiedział nie ekspert, ale dyrektor. Dyrektor Biura Prawa i Ustroju Andrzej Dorsz. W odpowiedzi na pana wniosek z 11 stycznia 2016 udostępniony, nawet nie jest podany jaki wniosek, prawda? Bardzo sprytnie. Informuję, że Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej nie posiada informacji, o której pan wnosi. Proszę Państwa, jeśli ja zostanę prezydentem, to stanę na głowie, żeby udzielić Państwu odpowiedzi na wniosek, który skierowałem. Jeśli ja zostanę prezydentem, to z całą pewnością wrócę z tym pismem do pracowników Kancelarii Prezydenta i podejmę inicjatywę mającą na celu sprawdzenie, czy te ustawy są zgodne z konstytucją, a że nie są, to złożę odpowiednie projekty ustaw.